Suchy! Chodź. Chodź, Akio, ty będziesz modelem dzisiaj, chodź. Pokażemy dzisiaj na tobie, jak obcinamy pazurki, bo o pazurki trzeba dbać. To jest Akio. O pazurki trzeba dbać, trzeba je obcinać. Można je obcinać samemu. O, takie długie, długie są u malucha. U akit jest fajnie, bo akity mają po prostu białe łapki i białe pazurki. Więc bardzo ładnie to widać i warto przyzwyczajać do obcinania pazurków od początku. Można oczywiście, jak ktoś nie umie, nie czuje się na siłach, to po prostu pójść do weta. Tajra też ci zaraz będziemy obcinać pazurki. Takie urządzenie jest bardzo fajne, u mnie sprawdzone. Taki gdzieś poleciał. No i mamy tutaj Akio, chłopaka, ale każdemu trzeba obciąć. No i pazurki obcina się po prostu. Widać to dobrze?
Dobra, widać.
Końcówki, te białe. Zaraz polecisz, poczekaj. Szybciutko, bez problemu. Inne też, widzisz, chcą obcinać pazurki, tak. Nasze szczeniory mają od początku obcinane pazurki, są przyzwyczajone. No oczywiście można to robić u weta. Kosztuje chyba to jakieś 10 zł. Zdaje się. I tylne nóżki też. To jest pielęgnacja pazurów.
Właśnie mi pielęgnuje jakiś szczeniak buty. Ej, sio!
Kenzo.
Bez pielęgnacji ogonia mojego.
No i mamy pięknie obcięte. To jest dosłownie ile? 2 minutki.
Super. Teraz proszę Kenzo dać.
Akio, pokaż się.
Pokaż się Kenzo się.
Ale jeszcze pokażemy coś innego. Jeszcze pielęgnacja uszu. Uszy oczywiście... Ty masz akurat czyste. To zaraz pokażemy na innym. Ale chodzi o to, że uszy u psa są oczywiście samo, no takie no, jak to powiedzieć, no mają taką wydzielinę, która jest naturalna, ona zabezpiecza, wcale nie ma czystych uszu, ona zabezpiecza ucho przed różnymi tam drobnoustrojami.
Nie jest, nie.
No i wycieramy tylko, no brudno, ale nie było widać, wiesz?
A czym, ale brudne ma to ucho, pokaż. Pokaż, pokaż ten wacik po wycieraniu, no brudny.
No i teraz, aha, no i my nawilżamy, akurat mam olej z dziurawca, bo jest bardzo dobry, bardzo fajny, łagodzący, przeciwzapalny, przeciwbakteryjny.
A czym nawilżasz ten wacik przed wycieraniem?
I oczywiście nie czyścimy w środku. O, tu w środku jest czyściutko, pięknie. Ale te małżowiny nam się tutaj o, brudzą. Jak widać, nawet nie było widać u Akio, że on ma takie brudne, ale on jest grzeczny.
No, jest taki ciemny, dlatego nie widać, nie?
Grzeczny chłopak jesteś. No i już jest czysty, jesteś już czysty, można na wystawę iść. Dobra, następny. Jeszcze pokażemy na jednej, tutaj. Na Masumi? Nie, to nie jest Masumi, to jest manga. To jest manga. Manga, najpierw pazury. Zobaczymy, jak ty się będziesz zachowywać przy tych pazurach. Raz, dwa, proszę nie zżerać mi zegarka. 3, 4, 5.
Ale to momencik idzie, raz, dwa, trzy, a nie.
No tak.
To trzeba tylko trzeba kupić sobie dobry sprzęt do tego, nie jakieś takie za 3 złote, tylko dobry jakościowo.
Zaraz pokażę to też na dorosłych psach, ale się nie ruszaj. A ja nie wiem, ile to kosztowało, ale to jest gdzieś na Allegro.
No takie, chyba któreś tam z rzędu już, po naszych próbach to było chyba, nie? Kojarzę, jakoś tak mi się to wydaje.
I teraz tutaj tylne. Oczywiście pies sobie ściera pazury, ale nie zawsze, ponieważ zależy, jak jest ustawiona łapa do podłoża. Jeżeli ma taką, no jakie podłoże, ale generalnie łapka do podłoża może być ustawiona w ten sposób, że nie jest stroma bardzo, tylko taka płaska.
Jakie podłoże zależy jeszcze jak jest.
I wtedy, pokaż drugą łapę. I wtedy no, te pazury się nie ścierają, ale jeżeli rosną nadmiernie, może jeszcze nie idź, to wtedy źle się po prostu no, psu chodzi też i jakby ta łapa się może koślawić. Stój, jeszcze dwa. Nie, jeszcze tak, jeszcze dwa. Patrz, raz i dwa. Cudnie. A teraz pokaż uszy Mangusia. Zobaczymy, może ty masz jakieś takie pokazowo brudne. O, proszę bardzo.
No jest piękne, brudne ucho.
Znaczy to jest tylko zewnętrzna małżowina brudna.
Ale brudna jest i teraz wyczyścimy, będzie czyściuteńkie uszko.
I teraz właśnie można używać też, tak? Ciekawy ten olej jest.
Oliwki jakieś takie dziecięcej.
Oliwki, tak, oliwki dla dzieci. Wytrzeć. Nam nie potrzeba w środku w ogóle czyścić.
O, jaka miłość tutaj kwitnie.
Tak, bratersko-siostrzana z Mizaru. A jeszcze weźmiemy Mizaru na tapetę. No i tutaj Mangusia już będzie czysta. Nie lubisz? Ale też warto właśnie przyzwyczajać do czyszczenia uszu. Chociaż nie wiem, Tajra nie lubi na przykład. Ucieka po prostu, chowa się. Okej. Super. Teraz Mizaru. Jeszcze tych chłopaków, a potem jeszcze pokażę na Tajrze albo na Wakim z tymi pazurami. Dawaj łapy, mój drogi. Urosły wam te pazury. One mają od małego obcinane, jak jeszcze były w kojcu. To po to, żeby nie raniły przy ssaniu.
Ale poczekaj, ja obcinam. Dobra. I tutaj. Czekaj, bo ja nic nie widzę. Cyk. I widać, że tutaj, no oczywiście obcinamy, zostawiając może jeszcze troszkę tego zapasu, żeby psa tutaj nie zranić.
Ten kanalik z krwią.
Ale te białe pazurki po prostu powodują... O, tutaj właśnie troszeczkę za głęboko obcięłam.
Przeniłaś go głęboko. No.
Ale te
Nie umrę.
białe pazurki to widać bardzo dobrze, więc to nie będzie...
Jest ten kanalik z krwią, tak? W białym pazurku widać, o co ci chodzi?
No tak.
No, super.
Nie wiem, są takie obcinaczki, które mają jakieś podświetlenie. Jakby ktoś nie umiał, nie wiem, bał się, to mają jakieś takie podświetlenie chyba UV, tak?
No i wtedy widać, gdzie jest ten kanalik ten taki paznokci.
Coś tam i wtedy widać, tak, widać dokładnie wtedy, gdzie jest ta Mizaru.
A potem zbliżyłem tutaj wielki kanalik, pokaż, pokaż. Czy zobaczymy kanalik w kadrze? Nie, nie zobaczymy.
No ale tutaj, Mizaru, jeszcze 4.
No czekaj, pokaż, pokaż.
Jeszcze 4, tak.
Nie lataj, pies.
No, czekaj, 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 już.
Ale GoPro majchnęłaś, dobra, wiesz?
No dobra, czekaj. Jeszcze tak. Stój! Och. No już nie możesz być bez obcięcia, no już ostatnia łapa, dawaj.
Poczekaj, przytrzymam go.
Jak się złościsz.
Przytrzymam go tutaj. Ej. Jakie tutaj emocje. Ej.
No Mizaru jest taki. No już. A pokaż. I teraz popatrzymy na dużego psa. Odejdź. Tutaj ma... Patrzysz?
No. Okej, no dobra.
Tutaj mamy taką samą historię. Łapa jest biała, pazur jest biały. Odejdź manga. Odejdź manga. I tniemy. Ciap. I ciach. I ciach. Widzicie, już daje radę ten. Nie, nie trzeba tak mocno.
No, on jest przyzwyczajony.
I mamy jedną łapkę, drugą łapkę. Stój, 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 stój jeszcze. Jeszcze.
To futam to pojada?
Tak. No a kto ujada?
No nie wiem, może jakiś tam pies przepłaci.
No i mamy obcięte.
No i dobra.
I jeszcze tył pokaż.
Ty można sięgnąć, wiesz? Jakoś tak bardzo dobra, okej.
A tył się bardziej ściera.
No.
Te przednie pazury, odejdź. Mija, odejdź, jejku. No i psy są, jak widać, przyzwyczajone. Kiedyś poszłam do weta na obcięcie i
A uszy robię mu też?
no zaraz zobaczymy. I wet po prostu pytał, czy jest grzeczny, ale my mamy tak grzeczne psy. Z tej strony obetnę mu normalnie. Czekaj, odejdź.
A ten tu już się wspina, wspinaczkę robi.
Stój, stój.
Ej.
Stabilnie.
Jejku, odejdź, mama. Okej, dobra. Pokaż uszy.
No dawaj tego uszatka naszego.
Już mamy ostatni właśnie płatek, to...
Już poszły swoje uszy.
Waki, chodź. Chodź, Waki, dobry. One nie lubią obcinania, mycia, znaczy ten
Nie.
czyszczenia. O, poszły. A ty co, Mija? To tobie wytrzemy uszy, pokaż. A już tutaj. No. Mija, Mija, Mija. No i tak to wygląda. Także nie, oczywiście nie wiadomo. Znaczy, oczywiście można powiedzieć, jak często to robić, po prostu trzeba sprawdzać. I uszy, i pazurki, czy są czyste. No już można powiedzieć, że eleganckie. Eleganckie, szczeniakowe uszka. Tak.
No dobra, koniec.
Tak, już można kończyć.